Miejsce, w którym stoję, to brzeg Jeziora Ostrzyckiego. Jezioro Ostrzyckie za mną. Przede mną dosłownie trzy cztery metry kaszubski zapiecek w Ostrzycach. Wokół nas lasy. Tutaj niedaleko za nami góra, Jastrzębia Góra. Kawałek dalej jeszcze Wieżyca. Czegoż jeszcze można więcej chcieć? Tak, dla turysty chyba tutaj wszystko to, co, to czego potrzebuje, ma właśnie w Ostrzycach. Jesteśmy w sercu Szwajcarii Kaszubskiej, nad samym jeziorem, w kaszubskim Zapiecku. Będziemy za chwilę pokazywać Państwu, jak na Kaszubach można ciekawie i fajnie zjeść. Trochę może prowokująco, ale też trochę i regionalnie. Pokażemy też ciekawostki Ostrzyc, dlatego że warto tutaj przyjechać, zobaczyć sobie to miejsce, poczuć ten klimat. Zwłaszcza że zawsze tutaj świeci słońce, chyba że akurat idzie na deszcz. Zapraszamy do kuchni. Za chwilę ze mną będzie przygotowywała potrawę pani Bernadeta Puzdrowska, która w tej chwili jeszcze jest w kuchni i przygotowuje lina. A za sekundę pokażemy Państwu, jak tego lina można zrobić po nowemu, po kaszubskiemu i po smacznemu.
Chto chce spãdzëc dobré wczasë, niech w kaszëbsczi jeńdze lasë. Tam Kaszëbi dobri lëdze pòmògą mù w kòżdi biédze.
Co się dzieje? Wrzucamy? Wrzucamy ugotowane ziemniaki.
Wrzucamy wydrylowane. Tak.
Wydrylowane, ugotowane i wydrylowane na gorący olej.
Tak. Tak.
Dobra.
Pieczemy na złoty.
To są krelki. Wyjaśnijmy, co to jest.
Krelka to jest to. To jest taka malutka.
To jest krelka.
Tak, a takie duże
Tak.
to są pulki.
Więc to są krelki, a pani ma pulka.
Tak. Pulki, tak.
Pulko. Pulka. Pulki.
O, już jest, proszę bardzo.
Czyli to jest moment, błyskawicznie.
Tak.
Błyskawicznie wychodzą. I są rumiane. Po prostu.
Wrzucamy pokrojony lin.
A teraz, a, do tego samego oleju pani wrzuca pokrojone kawałki lina.
Tak, ten sam olej. Tak.
Mhm. I one też w tym oleju się będą smażyć. I chyba też niedługo, co?
Właśnie to tylko troszeczkę trzeba pod, podpiec.
Tak.
Już zaraz będziemy wrzucać na patelnię.
To jest w ogóle świeża ryba, która została wifiletowana, pokrojona i nic więcej.
Bardzo świeża. Tak, tak.
Czy tam coś jest w niej?
No. Sól, pieprz według uznania.
Sól i pieprz. Czyli tak normalnie, bez żadnych, bez żadnych fajerwerków, tak? Dobrze.
Lin jest prawie gotowy na tym oleju. Teraz pani wlała do garnuszka sos.
Tak, żółtko,
Tak.
mąka, śmietana i można cytrynę, można chrzan, można tak.
Mhm. Tak. Chrzan. Cytryna albo chrzan. A co pani tam ma? Pani ma pewnie chrzan.
Ja mam i cytrynę, i chrzan, i no i czosnek, bo taką akurat mam.
I czosnek. Okej. Ale to jest taki sos zimny, tak? To on nie jest...
Nie, on będzie teraz zagotowany.
Czyli na początku się go miesza się składniki.
Tak. No i dosypujemy oczywiście kopru. Zaraz podłączamy.
I na sam koniec.
Tak.
Dobra, i ten zimny sos wędruje do, do garnka. Następnie tam też dodajemy lina.
Tak. I zagotujemy tak.
I na koniec koper. Gotowe. Czyli tak, krelki wydrylowane i przesmażone w głębokim tłuszczu. Teraz pani wypełnia sosem i na każdą krelkę pani umieszcza, na każdej krelce pani umieszcza kawałek lina.
Są lina. Właśnie to jest gulasz z lina.
Tak.
Rzadko spotykany gulasz.
Mhm. No i ryba też jest rzadka. To jest ryba stąd, prawda? Od naszego zaprzyjaźnionego rybaka, który ją złowił dzisiaj rano.
Właśnie z tego... Tak, właśnie.
A pani ją pięknie sprawiła i tutaj usmażyła. Teraz pani wzięła większy ziemniaczek, czyli to jest pulka.
Mhm. Tak, to są już kuleczki.
Tak.
To jest kreleczka. Powinna być podsmażona w piekarniku.
Krelka. Czy ten gulasz z lina to można powiedzieć, że jest danie kuchni kaszubskiej, czy nie?
Gulasz, lin jest kaszubski w sosie koperkowym, a gulasz lina, z lina to przygotowałam właśnie sama, żeby uros...
Czy jest to pani autorski przepis, który bazuje na tradycji kaszubskiej?
Tak, tak, jest, jest oczywiście śledź, um, gulasz z śledzia, no i połączyłam zamiast śledzia, połączyłam lina.
Aha, czyli jest takie też jak gulasz ze śledzia, a pani pomyślała, że można zrobić gulasz z lina, ponieważ lin jest rybą kaszubską.
Tak,
I pochodzi tutaj z tego naszego jeziora, które jest od nas dwadzieścia metrów.
tak właśnie ma być.
Ile metrów?
Dziesięć, nie, pięć.
dziesięć metrów. Dobra, no, rzut, rzut, yy, tak, rzut beretem.
Rzut beretem.
Dobrze. Tutaj pani dekoruje teraz, to są jakieś zioła, prawda, świeże?
Mięta.
Jest mięta. Fajnie. A czy możemy jakoś po kaszubsku zachęcić do, do jego zjedzenia?
Proszę. Po kasiepsku, jak to można powiedzieć, kasiepści jedzenie na talerz z, lena, z lenem.